Witam Was serdecznie w kolejnym magazynie Extraliga Flesz. Dzisiaj bardzo krótko powiemy Wam o kolejnym etapie odmrażania sportu, odmrażania orlików i o tym, jak przez najbliższe dni będą wyglądały zajęcia na lubelskich obiektach. Oczywiście nie omieszkam poruszyć także tematu związanego z powrotem rozgrywek ligowych. Moi drodzy, od 18 maja będziemy mogli pojawiać się na Orliku w liczbie 14 osób. Tak jak widzicie za mną boisko piłkarskie i boisko tak zwane czerwone do koszykówki, piłki ręcznej. Na każdym z tych boisk będzie mogło się znajdować 14 osób uczestniczących w zajęciach, a także dwóch trenerów. Przypomnę Wam tylko, że osoby, które oczywiście są trenerami, muszą posiadać odpowiednie uprawnienia i muszą tymi trenerami być. Pamiętajcie o tym, nie róbcie jakichś tutaj wyjątków, nie róbcie żadnych problemów z tym tematem, ponieważ też trenerzy, animatorzy orlików będą pewnych rzeczy wymagać. 14 osób od 18 maja będzie mogło swobodnie prowadzić zajęcia, grać na każdym z boisk na Orliku. Moi drodzy, kolejna kwestia to oczywiście powrót rozgrywek ligowych i pucharowych. Jak mogliście przeczytać w komunikacie zarządu Stowarzyszenia OKP, Liga, pod warunkiem oczywiście, że wszystko będzie szło tak jak do tej pory, nie będzie wprowadzanych żadnych nowych obostrzeń, wróci do nas 5 czerwca, będzie to początek pierwszej kolejki. Jeżeli chodzi natomiast o rozgrywki pucharowe, tutaj mamy w planie rozgrywać te mecze między 29 maja a 2 czerwca. Jeżeli nic się nie zmieni, będą pewne obwarowania co do liczby osób. Jeżeli coś zostanie poluzowane, rozluźnione, to oczywiście będziemy Was o tym na bieżąco informować. Wszelkie wytyczne otrzymacie na kilka dni przed startem rozgrywek. Do momentu wznowienia rozgrywek ligowych i pucharowych będziecie mogli korzystać z sesji online, którą można zarezerwować na naszych stronach. Oczywiście sesje treningowe są dostępne, większość z nich już nawet została porezerwowana, jest jeszcze kilka wolnych miejsc, także tych, którzy nie załapali się, oczywiście zachęcam do zarezerwowania sobie takiej sesji treningowej online.